Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Koda. Dzisiaj pogramy sobie z Gruchą. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Takie gwiazdy jak Messi, Neymar i Pogba również do tej gry dołączają i za niedługo będą dostępni w grze, więc życzę miłego oglądania, no i miłego dnia. Dobra, Brengberg Hotel Idol.
Więc może ci dobrze pójść.
Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Lecimy. Witam serdecznie.
Gramy z Idolem na trybie dominacji. Idol ogólnie jest wariatem, który gra na konsoli, ja sobie gram na komputerze.
Ja na kompie gram.
On ma auto aima, więc łatwiej mu będzie zabijać, więc jak patrzycie na staty, to on będzie lepszy pewnie.
Ja gram na kompie, ale na padzie.
Ale próbujemy. Nie, no na konsoli grasz.
Słucham?
Na konsoli grasz.
Nie, na kompie. Musisz na P S rozmawiamy wcześniej.
No tak, tak.
No, no ale na padzie gram.
A serio grasz na kompie?
No tak.
To tobie ten kod tak dobrze działa na streamie?
Przecież na, na Steamie mam gierkę kupioną.
O kurczę. Eee, no to, to nie jesteś jednak taki najgorszy padziarz. Tylko ogólnie na kompie jak się gra z padem, to podobno jest łatwiej, no.
Tak?
Ten auto aim jest powiększony.
No to nie wiem, nie słyszałem.
Ciekawostka, Idol. Do Call of Duty dołączają takie osoby jak Neymar, Messi i, i kto jeszcze?
A to widziałem. Dlatego on ostatni mecz, meczu nie grał. Ja nie wiem kto, ale widziałem, że Neymar.
Neymar, Messi i ktoś jeszcze. I Pogba chyba.
O. To widzisz, ty...
No, któryś z, z nich.
Dlatego na meczu ostatnio Neymara nie było. Tak mi się wydawało.
Jak, bo Call of Duty grał?
No pewnie grał w Call of Duty zamiast na meczu być.
No to jest jakaś szansa, ale czaisz to, że będziesz mógł piłkarzem zagrać se w koda?
No, a ciekawe, czy kiedyś będę mógł tobą albo sobą.
Nie no, no to, to wiesz, to by widzowie musieli dać lajka i subskrypcję większą, nie?
No to tak.
Ty, ale to by było niezłe, byś tak odpalił Call of Duty.
Ej, jakieś koty w enemy, nie da się grać. <laughs>
Jak się nie da, wygrywamy. A nie, już nie.
Nie.
Nie są wcale tacy dobrzy. Ogrywamy ich.
Ja nie umiem, nie umiem coś, kurde cholera.
Najgorsze jest to, że są pozasłaniane punkty, znaczy radar świruje teraz i ja nic nie widziałem.
A, no to, to wiesz, że można rozwalić to, nie? Bo to na, na, na niebie jest. O, rozwalił ktoś.
Tak?
Tak.
Właśnie to nigdy nie, <clears throat> nie wiem jak to się przy...
Wszystko.
ten... Psuje, nie? I się psuje i później...
I radar, i kontrradar, może wszystko jest do zniszczenia.
Dobra. A to nie wiedziałem, że to po niebie lata.
To nie, no ale latam. A w, w ogóle ten, co psuje ci radar, to w ogóle jest łatwy do zniszczenia, bo on na niebie po prostu stoi w miejscu. To jest tam...
Ja ogólnie wiesz, w Call of Duty grałem trochę, ale nigdy nie byłem jakimś takim gigaczadem, nie?
Hmm.
E, jakby cały czas tej gry się uczę i cały czas no ćwiczę. Wiem, że ty w te kody więcej grałeś. Grałeś w kody te, te bitewne, wojenne, ty w ogóle we wszystkie kody chyba grałeś te nowsze, nie?
Tak.
Jesteś wielkim fanem ogólnie kodów. Mi się ten kod bardzo spodobał.
Tu chłop będzie szedł. I też wiążę jakąś przyszłość większą z tym Call of Duty, żeby trochę więcej w niego pograć. E, mimo tego, że widzom się tak średnio podoba ta gra u mnie na kanale aktualnie, znaczy podoba się. Nie wyświetla się odcinek dla widza, jak wrzucam koda, nie? Bo tak algorytm działa.
A, no bo... No bo to tak działa, jak zmienisz gierkę, nie?
Tak, bo zmieniam gierkę.
Tak, no to jest najgorsze.
Ale ogólnie nagrywam go, bo mi się bardzo przyjemnie w to gra i jeszcze przyjemniej mi się to nagrywa, nie? Więc nie będę też nagrywał gry na siłę, której mi się, wiesz, nie chce na przykład grać, nie?
Mhm. A co myślisz... No tak, a co myślisz o tym, że właśnie tak działa YouTube? I co, warto w takiej sytuacji założyć nowy kanał? Czy jak byś to...
No, w teorii niby tak, z drugiej strony powiem ci, że nie, nie, nie chciałoby mi się aż tak, wiesz, już bawić się w te.
Mhm.
I ogólnie przechodzę na taką, na YouTubie można powiedzieć, że kiedyś nagrywałem P U B G, nawet jak mi się tak trochę nie chciało, nagrywałem go, bo o, tak zawsze wchodziło.
Priority? Czy jak to się nazywa?
Miło, miło to jest, jak są duże liczby, o.
No to wiadomo.
Tak. Ale teraz powiem ci, że w przyszłości planuję może kanał całkowicie o innej tematyce założyć. Taki całkowicie, ale to muszę, no, no o tym długo już mówię, bardzo o tym kanale.
Mhm.
Ale, ale nie chcę, nie chcę, żeby ten wystartowało tak moje wszystkie nowe kanały, które się po trzech dniach nudzą. Mi się odechciewa to robić, nie?
Mhm.
Tylko chcę tak na poważnie coś zrobić fajnego, nowego i nie będzie to w ogóle związane z gierkami pewnie.
A czemu? A czemu tak się kończą te kanały twoje? Słomiany zapał, czy po prostu...
Tak, tak, trochę tak. A, a znaczy, nie, bo ja sobie odpalam jakiś, wiesz, nowy kanał, nie?
No, no.
I sobie, ale koks, ale koks, fajnie będzie. No i zrobię, wiesz, z piętnaście filmów i nagle... O, nie wiem, co dalej robić na tym kanale i to samo mogę robić na tym głównym kanale w sumie, nie?
No tak, tak, no wiem.
Tylko na tym głównym kanale nie chciałem tego robić, dlatego właśnie, że często jest tak, że jak coś rzucisz innego niż to, co grasz na co dzień, no to algorytm z tobą, no, no robi, robi ci śmierć taką zwaną naturalną.
No trochę, no właśnie, ciężkie to jest. Ja...
Tak to działa. Kiedyś na YouTubie było tak, że co nie wrzuciłeś, to zawsze się każdemu wyświetliło, a teraz jak wrzucisz grę, której nie nagrywasz, no to
No właśnie, na jakiej zasadzie to działa? Jak to wykrywa algorytm po prostu, nie wiem, czy w tytule może musi być?
nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, jak to działa.
Czy gierka?
To jest jakieś, wiesz... YouTube nie lubi zmiany kontentu, zauważyłem na kanałach.
A to dziwne, kurde jest, nie? Właśnie widziałem, że trzeba jakby, jak się zmienia content, to trzeba jakby walczyć trochę ten, trochę jakby te...
Z algorytmem, tak, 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 jest wojna wtedy.
No, no.
Algorytmowa, dobra, coś... Dalej coś psuje nam radar.
No to na, na niebie patrz wisi. Nad A, nad alfą.
Dobra.
Już zestrzeliłem go.
Nice. Ja na razie tutaj przyjmuję punkciory, próbuję przyjmować, wygrywamy, wygrywamy na razie. Widzisz, ja nie jestem idol taki słaby w tego koda nawet, jak teraz tak patrzę.
No właśnie alfę przejmuję. Właśnie widzę, ty.
Coś tam troszkę, coś, coś nie coś strzelam, nie?
Zestrzeliłem. No.
Aktualnie.
No ale to wiadomo, no jak no.
Ale mam potencjał gra na gracza kodowego.
Nie widziałem twojego movementu, musimy zobaczyć, bo, bo to jest ważne.
Oj, movement mój jest tragiczny jeszcze. Ja wiem, bo trzeba się kłaść, trzeba tak grać, nie?
Trochę tak. Tak, no tak trochę jakiś A D H D miał, nie? Najlepiej się gra wtedy.
Tak, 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 tak. No, no musisz cały czas świrować.
Mhm.
Bardzo dynamiczna gra, to nie jest gra taka, że sobie stoisz, kampisz, czekasz.
Tak, tak.
Chociaż niektórzy i też tak grają, wbijają wtedy te B S P, wbijają te wszystkie inne e, dodatki i biją później, nie? Bo, bo ładuje się to.
No to prawda.
W teorii wiesz, stoisz, stoisz, kampisz, znaczy kod to nie jest gra, który, znaczy można tak grać, ogólnie to nie jest, są, są tryby nawet takie, że trzeba tak grać, wiesz, bo masz te trybiki takie ułatwione.
Tylko że, że jak ktoś trochę... No tak. Tak. Te search and destroy takie.
Search and Destroy czy coś. Ale na przykład grając na takich deathmatchach czy na czymś takim, to chodzi o to, że się chyba cały czas naparzać tutaj ze wszystkimi, nie? Że strzelać, biegać, czyścić te punkciki.
No to też.
O Jezu, na przykład teraz mają dwa cele nad nami. Trzeba z tym zrobić porządek.
Wiesz. I kroki tutaj, tak kroki słychać.
Słychać, słychać wszystko, no.
Strasznie, jak się gra tego serczyka, to naprawdę czasami warto trochę przez chwilę.
Ogólnie te Call of Duty e, jest planowane, że troszkę competitive tą gierkę zrobić, dlatego to tak jest wszystko zrobione.
No, mi się podoba, mi się to podoba. Tylko że był taki perk zawsze w Call of Duty, który...
Wygłuszał ci chodzenie.
Tak, a teraz jest tylko ta umiejętność, nie? Co raz na jakiś czas możesz tego użyć i mi to wkurza.
Mówię, dlatego to jest możliwe, że competitive w tym, tym kierunku może iść i to, to będzie fajne.
No, mi się podoba. Ja bym chciał wystartować tak sobie.
Taki wiesz, takie coś typu Counter Strike, tylko kola teraz ruszyć to.
No, no. Ja bym z chęcią sobie pograć.
O Jezu, w minę wdepłem. Widziałem tą minę i centralnie w nią biegłem. No musimy walczyć twardo, bo
Ja nie wiem, dziwne, że tak remisowo jest w miarę. Myślałem, że to na luzie wygrywamy.
jest remisowo, no. Chłop leżał i mnie tutaj przejął. Dobra, C trzeba przejąć. O, i B tracimy. Najgorzej jest to, że jak znikają ci... No i, no i siedzi i kampi, no, ale bym mu jaja urwał bez kitu. E, I ten.
A jak to kobieta?
No to to też.
Dzienniki.
O Jezu, chłopa naszego w plecy zabił. Ale ten biegał ładnie, ładnie mnie gość objechał.
A, no i jeśli masz problem z minkami albo wchodzisz w jakieś te potwórki, czy tam ogólnie wybuchy, to jest perk też pod to, nie?
No.
Żeby mieli mniejszy damage. Jeden nade ci raczej nie zabije, minka też jedna się raczej nie zabije.
A tak, żeby to zabija w sumie jak wchodzą. Nie mam żadnych perków w ogóle ustawionych tutaj, tylko broń mam w sumie. A perki to te podstawowe takie.
A, a no to...
Ej, my, my gramy w trójkę aktualnie.
No to dlatego musimy się spiąć.
Dlatego tak ciężko idzie.
A jak jest właśnie na rankedach w tej grze?
A ich
Jak ktoś ci wychodzi nagle z meczu, to...
Właśnie nie wiem, bo do tej pory nie gram za bardzo rankedów, wiesz? Tak sobie gram for fun.
A.
Mam nadzieję, że zrobią coś, coś z tym, no po prostu jeśli to żeby to warto było, nie? Żeby, żeby coś było.
Że jakieś banicje czy coś w tym stylu, nie? Powinno być.
No, no, no. Może to jest nowe w kodzie na początku jakieś ostrzeżenie chociażby, żeby ludzie wiedzieli.
Ale wydaje mi się, że na tych zwykłych meczach też powinno być jakieś e, anty... Antywejście do kolejki czy coś takiego, takie banicje, wiesz, krótkie to wychodzenie z meczu.
Hmm. No mogłoby być, ale to kurczę, no ciekawe. No jest dużo osób tak jednak to... Czasami ktoś po prostu, nie wiem, powiedzmy ma dziesięć minut nawet coś, ale chce sobie zagrać, wejdzie zagrać ten meczyk, nie? A nie ma, nie, nie ma czasu na cały meczyk.
No, no w sumie tak, no, no ale... No ale wiesz, trzy na sześć teraz gramy, no to to jest jakiś, nie wiem, może teamy się łączy, chociaż tak zobaczę też nie, bo gość się starał dla swojej drużyny, cały czas grał i nagle co?
No tak, tak.
Wrzucał go do przegranego teamu, nie? To też takie nie halo będzie.
No tak, tak.
No, tracimy punkty dosyć mocno, no ale tracimy przez to, że gramy kurczę pieczone, no w trójkę.
No, ale biegną potem.
O, jeszcze się zderzyłem. S M G-kami bardzo dużo ludzi tutaj gra i wiesz, raszuję nimi, bez przymierzenia z tymi laser, laser, S M G-ki. Oj, ej, ale jest szansa wygrania tego, gramy trzech na sześciu.
No ale ostro biegam do punktach, już też zaczęli, zobaczyli, że przegrywają.
Dobra.
Wszystkie cele, odeprzeć ich.
Aj, było blisko. No i patrz, mamy C, a oni pilnują nam dwa inne punkty, no ale jesteśmy sami to w sumie tutaj.
No. Właśnie, jest ciężko.
My to w dwójkę. Ale żeś teraz objechał ich. Plecy jeszcze jeden mamy. Wziąłem od ziomka broń, że szybciej biegać.
Wróg przejmuje Charlie. Przejmujemy
Oj, chodź.
A, to jest to. I czyste niebo, okej.
Mhm.
Dobra, przejmuję punkt, ale... No dalej mają dwa.
Z shotgunu jeszcze jest?
Z shotguną już ammo skończyło broń. Mam drugi, mnie to objedzie na blisko.
Przejmujemy Charlie.
Ty, możliwe, że wszystkie punkty przejmiemy zaraz.
Nie, alfa mają.
A, w plecy dostałem na C, prawie to miałem, no. Czy się gra do dwustu punktów?
Tak, tak.
Ej, to przegramy tylko wyłącznie przez to, że wyszli nam goście.
No, możliwe.
I brakuje nam tego, żeby to przejąć. No nic, dobry był meczek, dobry to był meczek, Idol. Pograliśmy trochę, mam nadzieję, że ci się gierka ze mną podobała, że pogadaliśmy trochę o tych nowych zawodnikach.
Mi się podoba. A jasne, a jasne.
No i widzimy się w kolejnych meczach, więc trzymajcie się, do następnego, wbijajcie na streamki do Idola. No i, no i widzimy się na kolejnych materiałach.
Niebawem.
Zdrówko!
Cześć, cześć.